Kochani, Strażnica Serca, potrzebowałam trochę czasu, by ocknąć z tej letargii smutku i płaczu. To, co widzieliśmy i widzimy na ekranach telewizorów, ta tragedia z każdym zakładnikiem tej diabelskiej terror organizacji jest nie do zniesienia. Ale czerwona linia została przekroczona wraz z brutalnym morderstwem Shiri, Ariela, Kfira i Odeta. Wszyscy, którzy zostali zabici, to jest ta czerwona linia. Czas staje i człowiek nagle znajduje się w takim wakuum. Kfir i Ariel to synowie dzieci brutalnie zamordowanych. Nawet nie można sobie wyobrazić tego momentu, kiedy nagle ustał płacz malutkiego Kfira czy Arielka. Może to zrobili na oczach ich matki. Żadne słowa nie wystarczą. <clears throat> Zdruzgotane serca. Jesteśmy pochłonięci w smutku i wściekli. Tutaj czytam artykuł Israel Forever. Tylko fragmenty tego artykułu, bowiem to, co przeczytam, naprawdę daje wyraz tej całej tragedii. Tak długo trzymaliśmy się nadziei na powrót tych błogosławionych Bibas i wszystkich naszych zakładników i wciąż nie możemy oddychać, próbując zrozumieć, jak ukierunkować nasz ból. Sfrustrowani, że cała nasza nadzieja poszła na marne, widząc, że zostali zamordowani 15 miesięcy temu, wykorzystani jako pionki w szatańskiej grze Hamasu z naszymi duszami. Ofiary dżihadyjskiego zła, porwane przez cywilów z Gazy, którzy radośnie zrobili całą robotę i przyłączyli się do masakry 7 października. Handlowane jak bydło między grupami terrorystycznymi, sprzedawane temu, kto da najwięcej. Dzieci, których imiona pozostaną wyryte w naszych sercach, Ariel i Kfir, skradzione, uduszone gołymi rękami, torturowane w nieznanej, Niepojmowany sposób, aby zamaskować przyczyny ich morderstwa. Odesłani w trumnach do ojca Jardena, do ich ojca, którym cudem przeżył 16 miesięcy w niewoli. Przerażające nadużycie przemieszczenia ciała ukochanej żony Shiri, mamy, której imię na zawsze będzie rozbrzmiewać w naszych sercach. Nie ma wątpliwości, kto jest winny. Hamas, społeczeństwo Gazy i ich zwolennicy oraz milczący świat, który umożliwia i usprawiedliwia nienawiść do Żydów i do Izraela. To jest tylko fragment tego artykułu. I ja myślę, bardzo ważną rzeczą jest, byśmy błogosławili Izrael, byśmy błogosławili ludzi w Izraelu, byśmy błogosławili ten naród, bo tak chce Bóg. Dlatego moje myśli i całe moje serce jest z rodziną Bibas, jest rodziną Shiri i niech Bóg przyczyni się do tego, by wkrótce plemiona izraelskie się połączyły i żeby nasz Pan i Zbawiciel, Jeszua Mesjasz, Jezus Chrystus, powrócił i zrobił porządek z tym wszystkim. I'm Israel Chai. Jestem Izraelem. To na razie wszystko. Do następnego razu. Strażnica Serca. Shalom.